Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj niestety muszę się troszkę pośpieszyć, ponieważ mam na maksa mało czasu, ale bardzo chciałam zrobić dla Was ten odcinek, także nie przedłużam i zapraszam do oceniania Waszych stylizacji. Ogólnie jeżeli chodzi o zasady, to Wasze zdjęcia podsyłacie mi na tego Instagrama, możliwie dobra jakość, dobre oświetlenie i cała stylizacja widoczna. Możecie mi podsyłać zdjęcia cały czas, ponieważ odcinki nagrywam regularnie co tydzień. I od razu bardzo ważna informacja, za tydzień nie będzie odcinka, a to dlatego, że nie będzie mnie w Polsce, także z góry Was za to bardzo przepraszam, ale niestety nie jestem w stanie się wyrobić ze wszystkim, tak więc widzimy się za 2 tygodnie w ocenianiu stylizacji, ale oczywiście normalny odcinek w środę się pojawi. Ok, a teraz możemy już przejść do pierwszej stylizacji i muszę przyznać, że bardzo mi się podoba. Dziewczyna mi napisała, że ten but czerwony jest przerobiony, ale nawet jeżeli wygląda to super i powiem szczerze, że stylizacja jest w sumie dosyć prosta, ale naprawdę bardzo, bardzo ładna, bardzo schludna i bardzo dobrze dopasowana. Bardzo podoba mi się naszyjnik z perełek. Ostatnio mam w ogóle zajawkę właśnie na takie naszyjniki, więc super. Te buty fajnie jakby rzeczywiście były dwukolorowe, ale nawet jakby były czarne, to i tak by było spoko. Ładna, czarna, mała torebka, nie mam się do czego przyczepiać, więc od razu mogę dać dychę. Mamy następną stylizację, również z takim czerwonym motywem. Tutaj niestety muszę powiedzieć, że stylizacja mi się nie podoba. Po pierwsze, bardzo rzadko podobają mi się biker shortsy w jakiejkolwiek stylizacji, muszą być naprawdę fajnie ubrane. Tutaj moim zdaniem trochę nie wyszło. Te buty przereklamowane jak dla mnie, ale rozumiem, że komuś mogą się podobać. Uważam, że skracają nogi, jeszcze szczególnie przy tych biker shortsach. Ogólnie te shorty są naprawdę trudne, żeby je dobrze ubrać i tutaj są one ubrane do jakiegoś takiego krótszego, żółtego topu, plus ta czerwona kurtka, która moim zdaniem no średnio pasuje. Jakby niby te kolory się ze sobą zgrywają, ale jednak nie mamy tutaj ani żadnych dodatkowych czerwonych elementów, ani żółtych. Dodatkowo ta torebka, która jest właśnie taka świecąca, skórzana, nie pasuje mi do tych butów, ani do tej stylizacji. No ogólnie jestem na nie, bo po prostu nic mi się tutaj ze sobą nie komponuje. Mi do biker shortsów najbardziej podobają się zwykle jakieś takie duże koszulki. No tutaj jest to zestaw nietrafiony, więc jakbym miała oceniać, no to będzie taka trójka. I mamy kolejną stylizację, bardzo w moim stylu, bardzo mi się podoba. Widzę, że tutaj są jakieś takie buty albo wzorowane na martensy, albo to są rzeczywiście martensy. W każdym razie są takie masywne.
Powiem Wam, że ostatnio naprawdę stwierdziłam, że trzeba mieć odwagę, żeby wyjść w takich mega masywnych butach do spódnicy, aczkolwiek mi się to bardzo podoba, szczególnie jak ktoś ma mega szczupłe nogi. Więc tutaj outfit jak najbardziej w moim stylu, wiecie, że mi się coś takiego podoba, dodatkowo pięknie dobrane kolorystycznie, mamy tutaj tylko czarny i biały, więc nic nam tutaj tej stylizacji nie zaburza i dodatkowo właśnie te swetry bez rękawów teraz są na topie i mi się też podobają, mają swój charakter, bardzo taki vintage'owy, więc tutaj stylizacja również może mieć, dostanie 9, ponieważ nie ma dużo dodatków, nie ma żadnej torebki, więc będzie dziewiątka. Kolejna stylizacja czarno-biała. Tutaj mamy, widzę, Balenciagi Triple S-y. Powiem Wam, że nie jestem największą fanką tych butów, aczkolwiek tutaj mi się podobają i właśnie widzę, że są tutaj biker shortsy, które są właśnie ubrane do takiej dużej białej koszulki, także spoko, bardzo ładnie to wygląda, bardzo schludnie. Dodatkowo ta chustka na głowie, która ma ten wzór panterki, ale też jest czarno-biała, pięknie się tutaj ze wszystkim zgrywa i bardzo urozmaica ten outfit. On nie jest taki typowo teraz basicowy. Dodatkowo ładna mała torebka. Wszystko mi tutaj pasuje, ale jestem dzisiaj ugodowa i jak się śpieszę, to chyba nie krytykuję. Nie, no, oczywiście żartuję. Naprawdę bardzo mi się podoba. Outfit jest na topie i dostaje ode mnie ocenkę 9. Teraz mamy outfit od chłopaka. Już dawno nie oceniałam chłopaków, ponieważ zdecydowanie większość dziewczyn wysyła mi swoje outfity. No i tutaj powiem szczerze, że ogólnie jest wszystko w porządku. Jedyne co, no to po tym zdjęciu ten outfit wygląda mi bardzo damsko. Jakoś chyba zmieniłabym koszulę na jakąś w innym kolorze, bo ona się tutaj zlewa trochę z tymi jeansami, a ten outfit jest naprawdę ciekawy jak na męski. Tylko zmieniłabym koszulę, chyba na coś nawet bardziej kolorowego, bo nic by się tutaj wtedy nie gryzło, z jakimiś elementami czarnymi. Tak to jest w porządku. Serio widzę, że tutaj są też martensy. Te spodnie na tych zdjęciach wyglądają jakoś dziwnie damsko. Nie wiem, może to tylko jakieś takie moje urojenia. Ale ogólnie outfit jest w porządku. Dostanie ode mnie ocenę 7, ponieważ przez to, że ta koszula jest w kolorze jeansów, jest troszkę nudny, ale tak to wszystko jest spoko dobrane. I tak ciekawie właśnie jak na męski outfit. Kolejna stylizacja jest to taka niebieska sukienka z czerwonymi chyba takimi kwiatuszkami. No i te wansy czerwono-różowe z wystającymi skarpetkami. Więc zacznę może od dołu. Dół mi się totalnie nie podoba, te wansy mi się nie podobają bardzo. Dodatkowo białe skarpetki, które się rozgraniczają z tymi butami i w ogóle takie skarpetki nie pasują do takich wansów. Wydaje mi się, że do takich wansów powinno się nosić tylko takie stopki, takie bardzo krótkie, nie?
Albo już dłuższe. No nie wiem, to mi się nie podoba i nie pasuje. Ta sukienka też nie jest w moim stylu, nie podoba mi się jej zapięcie i kolor. To nie jest mój styl niestety. Ale może jakby była dobrana do jakichś bardziej eleganckich, delikatniejszych butów, może jakichś sandałków, może jakichś wiązanych, to wyglądałaby lepiej, ale no niestety w tym połączeniu totalnie mi nie siedzi i totalnie mi się nie zgrywa. No nie jest to mój styl, zapewne się domyślacie. Dodatkowo nie widzę żadnych dodatków. No ale ten dół, te buty i te skarpetki strasznie mi tutaj to zburzyły, więc outfit dostaje ode mnie ocenkę 4. 4. Następny jest to taki różowy t-shirt z białymi spodenkami, które mam wrażenie, że zostały po prostu ucięte z długich i dodatkowo wyglądają źle, a widzę, że jesteś bardzo szczupła, a naprawdę wyglądają źle na tobie, bo się źle układają, w ogóle w dziwnym miejscu się kończy ten wysoki stan spodenki. Nie, nie, nie. Ta koszulka włożona w te spodenki plus jakieś takie białe sneakersy, buty, nie wiem co to za buty i są dodatkowo całe brudne i to tak strasznie. No nie, wiecie, że to nie jest outfit, który mi się spodoba i niestety musi dostać ocenę 1. Przepraszam, ale naprawdę no ten t-shirt i te spodenki, które aż rażą po oczach, bo jakby źle się po prostu układają, są w złym miejscu zakończone. Dlatego niestety musi być 1. Kolejny outfit to takie połączenie szerokich, jasnych jeansów z żółtym pastelowym topem, plus taka żółta torebka i białe buty. Powiem Wam, że naprawdę fajnie to wygląda, szczególnie te spodnie. Jestem fanką takich spodni. Fajnie, że są poszarpane na końcach i takie szerokie i ich kolor jest bardzo ładny. Top nie do końca w moim stylu, nie podoba mi się trochę jego krój, ale kolor ma za to bardzo ładny i ta torebka, która jest mocniej żółta, fajnie tą stylizację, nadaje takiego charakteru i bardzo ładnie podkreśla tą żółć, a żółć w lecie wygląda super moim zdaniem. Białe buty, to wszystko się komponuje ładnie. Zobaczcie te wszystkie kolory. Normalnie bym się czepiła, że nie ma tutaj jakichś takich lepszych połączeń kolorystycznych, w sensie, że buty, nie ma nic białego i tak dalej, ale tutaj się nie będę przyczepiać, bo te kolory wszystkie są jasne i bardzo ładnie wyglądają w połączeniu, więc białe buty mi tutaj nie przeszkadzają. Ten model buta mi się średnio podoba, ale ogólnie jest dobrany spoko. Outfit dostanie ode mnie ocenę 7 ze względu na to, że top i buty nie są w moim stylu i po prostu mi się nie podobają, ale wszystko dobrane jest ładnie i wygląda naprawdę bardzo schludnie. Mamy przedostatni outfit i tutaj są takie szerokie żółte spodnie, old schoole, których nienawidzę, plecak, to jest to taka popularna firma plecaków, oczywiście nie pamiętam, jak się nazywają.
Dobra, wiecie, o co chodzi, wiecie, co to są za plecaki, te takie popularne i plecak jest bardzo ładny, ma mega ładny kolor i jeansowa kurtka. Powiem tak, no nie pasują mi te ubrania do siebie, te spodnie mi się nie podobają, dodatkowo dobrane do tych old schooli, które mnie rażą po oczach, bo naprawdę nie lubię tych butów i bardzo mocno się wybijają, ponieważ są czarne, nie ma żadnych innych czarnych dodatków. Ten plecak mi się tutaj naprawdę podoba, ale no niestety w połączeniu z resztą ubrań się po prostu nie komponuje. Kurtka jeansowa byłaby spoko, tylko po prostu niedobrana do tych rzeczy. No nie wiem, sami zobaczcie, że mamy tutaj 4 części garderoby, wszystkie są w różnych kolorach i dodatkowo niezbyt do siebie pasują. No te spodnie, nie wiem, kojarzą mi się z gimnazjum. Ostatnio ktoś wspomniał, że chyba nie lubiłam gimnazjum przez to, że coś mi się kojarzy z gimnazjum. Nie, nieprawda, po prostu w gimnazjum ubieraliśmy się inaczej i wtedy też była inna moda i jakoś, jak mówię, że coś mi się kojarzy z gimnazjum, to po prostu chyba z takimi starymi czasami i ze starymi ubraniami, starymi pod kątem krojów oczywiście. Więc te spodnie właśnie z tym mi się kojarzą. No ale ogólnie z całego outfitu najbardziej podoba mi się kurtka i plecak, po prostu inaczej bym to totalnie do siebie dobrała. Tak więc jeżeli mam oceniać outfit ze zdjęcia i to, jak te ubrania są dobrane tutaj, no to będzie to 4. I tutaj ostatni outfit. Wstawię Wam też zdjęcia innych, które dostałam od Emilii, bo naprawdę są bardzo ładne. Widzę, że gustujesz w czarnym i białym. Twoje outfity są bardzo ładne, bardzo schludne, wyglądają naprawdę super. No i dodatkowo zdjęcia estetycznie też są zadbane i naprawdę fajnie zrobione. No ale ja do oceny wybrałam outfit ten z kołnierzykiem pod bluzą. Możecie powiedzieć, że znowu oceniam podobny outfit, ale powiem Wam, że chciałam tutaj podkreślić to, jaka ta bluza jest ładna. Ten napis jasno-niebieski Lonsdale. Ja sama mam bluzę z tego, tylko że szarą, a ta jest naprawdę przepiękna. Bardzo fajnie zakończona, w sensie te ściągacze są bardzo ładne i widzę, że fajnie ją podwinęłaś, że ta koszula właśnie więcej wystaje. Naprawdę super. Do tego dobrane bardzo ładne czarne spodnie, które delikatnie rozchodzą się na końcach i ładnie stakują na butach. No naprawdę super, nie mam się tutaj do czego przyczepić i naprawdę powiem, że wygląda to bardzo schludnie, bardzo ładnie i ten napis jasno-niebieski się fajnie odznacza. Także outfitik może dostać ode mnie również dziewiątkę, ponieważ nie widzę, również, no wcześniej dawałam dziewiątki, ale dziewiątkę, ponieważ nie widzę żadnych dodatków typu torebka. Tutaj jeszcze chciałam właśnie Wam dodać to zdjęcie w lustrze, ponieważ nie dość, że zdjęcie jest bardzo ładne, to widzę, że dżinsy są ciekawe, takie szerokie, z dziurami i zobaczcie, jak fajnie dobrana jest bluza do tej kurtki. Ja lubię właśnie, jak te kaptury wystają spod kurtek. No i ta chustka na głowie założona w taki nietypowy sposób, ponieważ mało kto ma odwagę chodzić właśnie w takiej chustce jako opaska tak na czole. Bardzo fajnie, bardzo ładnie, niby kolorystycznie prosto, ale outfit jest naprawdę Wyjątkowy i bardzo, bardzo ładny. Tak więc to by było na tyle. Dzisiaj chyba zdecydowanie szybciej mi to poszło, ale tak jak powiedziałam, niestety muszę się bardzo śpieszyć, ale starałam się powiedzieć o wszystkim, co mi w danym outficie nie pasuje, co mi pasuje, co się podoba i nie podoba. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Podsyłajcie mi dalej swoje outfity, ponieważ nagrywam odcinki z tygodnia na tydzień. No i tak, i bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.